Zapraszamy na cotygodniowy Katowicki Flesz Informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
To jest pierwsza w historii Śląska, Katowic, Międzynarodowa Olimpiada Skata pod nazwą Skat Katowice dwadzieścia cztery. Miasto Katowice jest współorganizatorem imprezy, pomaga nam niespełna trzystu zawodników. Uczestniczą zawodnicy e, głównie tutaj z Górnego, z Górnego Śląska, z Polski, e, z Kaszub, e, z Opolszczyzny. Mamy kilkudziesięciu zawodników z Niemiec, e, jednego zawodnika z Hiszpanii, e, z Belgii. Skat pomaga wzmacniać sobie, w sobie wartości matematyczne, logicznego myślenia. E, Skat często nazywany jest w krzyżówkach śląskim brydżem, e, natomiast e, to nie jest prawdą. W brydżu gra się parami, tutaj o sukcesie decyduje jednostka.
Skat to jest, to nie ma gra losowo, skat to jest gra myślowo. Bo tam poker czy tam oczko to jest gra losowo tak zwana, a skat to wybitnie trzeba myśleć. No i szczęście mieć w kartach.
Jest to wystawa Monet i Przyjaciele, czyli wystawa artystów, impresjonistów i postimpresjonistów, którzy żyli w tym samym czasie mniej więcej w, w Paryżu, we Francji i tworzyli sztukę, która stworzyła podwaliny do całej nowoczesnej sztuki, jaką teraz mamy na świecie, czyli i do abstrakcjonizmu, i do ekspresjonizmu, i do symbolizmu. Po prostu byli to przełomowi malarze. I mamy tutaj całą kolekcję obrazów, kopii obrazów impresjonistów, plus mamy też wspaniałą multimedialną prezentację dorobku siedmiu artystów. Mamy prezentację V R, mamy kopie obrazów w jeden do jednego wielkości takiej, jak one były w naturze, co bardzo ciekawe, ponieważ warto zobaczyć, czy one były duże czy małe. I oczywiście mamy piękną multimedialną prezentację połączoną z muzyką, połączoną z poruszają-, ruszającym się obrazem. Zapraszam Państwa do Szybu Wilson na wystawę Monet i Przyjaciele.
I mamy pierwszego zawodnika, drugiego, moi drodzy, i trzeciego. Całe podium na dystansie pięciu kilometrów wśród mężczyzn.
Jesteśmy na wakacjach na sportowo na trzeciej edycji biegu. Po turniejach koszykówki trzy na trzy i po siatkówce plażowej czas na, czas na bieganie. Jest to trzecia edycja biegu i bardzo się cieszymy, że z edycji na edycję jest więcej biegaczy, bo zaczynaliśmy dwa lata temu od stówki, w, rok temu było prawie dwieście biegaczy, dzisiaj mamy dwieście pięćdziesiąt, więc naprawdę fajnie, bo to nas mobilizuje do dalszej pracy, pokazuje, że jest zapotrzebowanie na, na tego typu projekty, na, na takie biegi, a przy okazji promujemy sport, pokazujemy, że jest to świetna inicjatywa, bieganie sport dla spędzania czasu właśnie w trakcie wakacji, kiedy tego czasu jest troszkę więcej niż zwykle.
Brawo, brawo, moi drodzy, lecimy po swoje do tej bramy startowej.
W ramach Tygodnia Eko w Kato Science Corner zorganizowano warsztaty pod nazwą EkoKreatywnie. Uczestnicy wydarzenia w trakcie zajęć mogli dać drugie życie nieużywanym i niepotrzebnym skrawkom oraz gazetom, tworząc z nich kolaże, a także szyjąc własne notesy lub szkicowniki. Warsztaty miały na celu pokazanie ich uczestnikom, że zamiast wyrzucać do kosza stare rzeczy, można znaleźć dla nich zupełnie nowe zastosowanie.
Dzisiaj będziemy mieli przyjemność zagrać repertuar fortepianowo-klarnetowy, jak można się łatwo domyślić. Jest to repertuar skupiony wokół płyty, którą nagraliśmy wspólnie dwa lata, trzy lata temu. I tak, w repertuarze będzie sonata klarnetowa Mieczysława Weinberga, sonata klarnetowa Francisa Poulenca, czyli te właśnie dwie sonaty, które znalazły się na naszej płycie Irberge. Będzie też nowy element repertuaru, który wprowadziliśmy niedawno, czyli sonata klarnetowa Leonarda Bernsteina i miniatury na klarnet i fortepian Krzysztofa Pendereckiego.
To jest nasza pierwsza płyta. Planujemy kolejne. Niesamowicie. Tytuł Irberge wyszedł spontanicznie, ponieważ robiliśmy tam sesję zdjęciową na Mazurach i jest to wzięte z gwary mazurskiej, co jest ciekawostką. Błędne góry.
Płyta została zarejestrowana w sali koncertowej Europejskiego Centrum Krzysztofa Pendereckiego, Muzyki Krzysztofa Pendereckiego w Lusławicach. Tam mieliśmy kilkudniową sesję nagraniową pod uchem pani Małgorzaty Polańskiej.
W końcu się doczekaliśmy trzech punktów na własnym obiekcie, bo jeszcze tu nie wygraliśmy, także smakuje to podwójnie. Bardzo cieszymy się z dopisania trzech punktów, bo to myślę jest najistotniejsze. Myślę, że nasza forma piłkarska czysto pokazuje na to, że jesteśmy w stanie w tej lidze rywalizować. A to nas bardzo cieszy, bo dzisiaj myślę udowodniliśmy, że jesteśmy podejmować w stanie rękawice z każdym. Ja tutaj przeżyłem tysiąc osób na, e, na trybunach w drugiej lidze i to też mnie niosło. Dzisiaj jest siedem i pół, więc e, to chyba samo oddaję za siebie. Też oddam klasę rywala tutaj na pewno, bo jednak jest to mistrz Polski, grałem w europejskich pucharach. E, Może fizycznie nie był to dzisiaj ich dzień, ale myślę, że my też pokazaliśmy, że stać nas na wiele, stać nas na to, żeby grać całe mecze na dużej intensywności. Przy takiej pogodzie, jaka dzisiaj była, to myślę, stworzyliśmy naprawdę fajne widowisko do oglądania, to nas bardzo cieszy.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowice T V kropka e u oraz com T V kropka p l. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.